Siemano widzowie, witam w kolejnym odcinku na tym kanale i dziś nadchodzi ten wiekopomny moment, gdzie użyję tego Ursusa, yy, tego większego, tego właśnie z tą prasą dzisiaj, bo dziś będziemy prasować, słuchajcie, także bez dłuższego gadania tutaj zróbcie, co wam się wyświetla na ekranie, a ja już lecę do odcinka. Dobra. Mm, no to lecimy sobie, słuchajcie, wyjeżdżamy z gospodarstwa, zaraz sobie tu zamkniemy, bo sąsiedzi się wkradną. Yy, dobra, no to już zamknięte, no to można jechać dalej. Ogólnie jest już trzeci dzień tutaj tej serii właśnie, trzeba jechać i sobie sprasować, prawda, no. No i siano i trawę, znaczy nie sprasować, tylko siano. Z trawy, z trawę zabierzemy sobie tylko przyczepą, także dobra, zróbcie co wam się... Nie no, nie róbcie co wam się pokazuje na ekranie, bo się nic nie pokazuje na ekranie, już mówiłem to wcześniej, ajajaj. Żem sobie, kurde, zapomniał o tym. Yy, dobra, myślałem, że tą prasę trzeba rozłożyć i skończyło się to tak, że te kratki z tego cią-, znaczy nie kratki, tylko te. Ja nie wiem, jak to się nazywa, to... Aha, no ten... Ten grill jakby ściągnąłem, nie? Cholera. Dobra, nie, ja Super Strange'em chciałem to poprawić, ale nie, słuchajcie, nie. Nie wolno tak robić. Nieładnie, tak nie. E, bardzo nieładnie. Dobra. Dobra, teraz tak, teraz sobie podpinamy pięknie tutaj wał napędowy i lecimy dalej. Dobra, lecimy tutaj z prasowaniem tego siana. No jeżeli siana będzie bardzo mało, to trawę też sprasuję. Dobra, już widzę, że tego raczej będzie mało. Tak, tak jak myślałem, z tej lucerny jest siano też takie normalne, jak z trawy. Dobra, to ja już w takim razie wiem, co tam będę musiał tu zrobić w tym pustym miejscu. Po prostu łąkę kolejną i tyle, nie? Bo tak to trochę mało tego jest, a szkoda. Ale cóż, no tak, jak mówię, no to łąkę kolejną tam trzeba będzie sobie dać i tyle. Dobra, już pierwszą belę mamy gotową, możemy w sumie... To możemy w sumie miniaturkę od razu też zrobić do tego odcinka, nie wiem, to się chyba Y klawiszem robiło. Dokładnie, kurczę, tak. Dobra, no to lecimy dalej.
Nie, wiecie co, chyba trawę można zebrać normalnie, ale dobra, to będzie pewnie trzy belki tylko z tego pola będą, więc trochę słabo. Więc trochę mało, szczerze powiedziawszy, no ale cóż, dobra, następ... Już wiem, że trzeba będzie kolejną łąkę zrobić i tyle. Od razu jak skończę nagrywać, to się za to, to już się za to zajmę. No, jak skończę nagrywać tą serię, to, to już za to się od razu zajmę. Znaczy, z-, zabiorę. Nie mówi się, że się za coś zajmę. Chyba tak trochę nie po polsku jest. Jak to prasa skacze, kuźwa. Nie no, kurde. Maniak muzy jakieś pu-, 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 puścimy jakoś, czekajcie. Albo nie, nie chce mi się, nie puszczamy, nie. Nie ma tego dobrego, niestety, co by na złe nie wyszło, czy jakoś tak się to mówiło. W każdym razie jedziemy dalej. Ej, dobra, będzie trzecia belka, chociaż tyle. Będzie jakiś tam kawałek jeszcze, kurczę, powiem wam, czwartej. Ale to niedużo tego już będzie raczej. Dobra, to przyczepą samozbierającą sobie zbierzemy trawę z pola tego drugiego. Dobra, tych chudów nie potrzebuję jednak chyba za bardzo. Dobra, wszystko odpięte. Dobra, to teraz po przyczepę samozbierającą jedziemy na gospodarstwo. No. Nie mogę się doczekać, że niedługo żniwa będą, słuchajcie. Tutaj, na wiosce, powiem wam. To już w przyszłym tygodniu normalnie będzie. Już normalnie będzie w przyszłym tygodniu wszystko. Dobra, na razie sobie tu jedziemy. Dobra, okej, dobra. Otwieramy pięknie tutaj bramę. Dobra, okej, jedziemy sobie. Cholera, teraz tu już tak sensownie wjechać.
Nie, czekajcie, nie to, to, dobra. Także dobra, tam sprasowane, to teraz zbierać, kurde, zbierać tą trawę za pomocą tej zwykłej jakby przyczepy samozbierającej trzeba. Cholera, tylko ja nie wiem, gdzie ją dałem. No, no przecież, że ja to tu wszystko mam, dobra. Czemu ja zapomniałem o takiej prostej rzeczy? Teraz jakoś tu, oj, nie wjechać w nic. To będzie z tym problem, myślę. Dobra, tu sobie podpinamy pięknie. Już mogę nawet wał od razu podpiąć, szczerze. Dobra, cyk, wyjeżdżamy. Teraz sobie to trzeba zamknąć, bo zaraz się tu jakiś złodziej wkradnie i mi, kurde, ukradnie sześćdziesiątkę. Tego byśmy nie chcieli, dlatego, dlatego właśnie zamykamy sobie za sobą. Teraz można jechać, słuchajcie, i mamy godzinę dziesiątą czterdzieści jeden. E, to może nawet jeszcze, to chyba nawet w tym odcinku jeszcze bele z pola, te bele, co sprasowałem, zdążę chyba jeszcze zebrać i zwieść. E, to dobrze. To fajnie w sumie by nawet było wtedy, nie ukrywam. Dobra, teraz trzeba będzie tędy jakoś tam. I okej. Dobra, to teraz sobie zawracamy pięknie. Ciekawe, ile tej trawy w ogóle będzie z tego pola. Mnie to ciekawi. Mnie to ciekawi szczerze bardzo. Pewnie jakieś omijaki drobne zostaną, ale to tym nie będziemy się oczywiście przejmować. Dobra, ile już jest? pięćdziesiąt procent. A, no to dobra, no to pewnie z tego pola będzie z osiemdziesiąt procent.
Całego, całej pojemności tej przyczepy będzie pewnie tyle. Bo ja to mam zamiar, słuchajcie, do tego silosu na kiszonkę sobie wszystko wysypać i no i tam zostawić i niech się kiszonka robi, a potem T M R będzie dla krów, dla krów, których jeszcze nie mam kupionych, ale to jest tylko kwestia czasu, niedługo już zamierzam je kupić. Dobra, teraz omijaki poprawię. Żeby nie było, że ja to robię niedokładnie coś. Oj, nie, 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 żeby mi tu nie było czegoś takiego. Że już sobie pięknie, o kurde, dobra, teraz sobie już pięknie tutaj poprawiamy. O tak, dokładnie tak, kurde. Nie można składać, gdzie jest narzędzie napełnione. No w sumie logiczne raczej. Dobra, jak się, kurde, wyładowuje... Nie wiem. To chyba na gospodarstwie bym musiał dopiero zrobić. Tak coś mi się wydaje. Cholera. A, kurde, dobra, lecimy. Dobra, o cholera, zahaczyłem. Niestety, ale jestem zmuszony użyć Super Strange, jakby co to wy tego nie widzieliście, dobra? Dobra, widzowie, jakby co to wy nie widzieliście tego, okej, dobra. Yy, czyli, że tak, teraz yy, jak to trzeba... Jak to się wyładowuje, cholera jasna, nie wiem. Aha, wiem, dobra, bo to pewnie muszę... Ta, dobra, kontrol I. Kontrol I, czekajcie, dobra. Cholera, zaraz w brony wjadę, niestety to jest mało miejsca strasznie o tym gospodarstwie. Znaczy nie w brony, tylko w ten, w kultywator. O cholera, tam trzeba będzie tu wepchnąć lemieszem jakimś. Bo poza silos trochę wyleciało, czekajcie, najpierw to ja to przesunę gdzieś tutaj i to dam też gdzieś tutaj.
Dobra, to teraz jeszcze muszę wypożyczyć sobie ze sklepu jakiś lemierz, żeby to wiadomo tutaj upchać. Także dobra, weźmy te lemiesze. Nie, nie, bo ten jest wyższy, to nie, to ten sobie weźmiemy. Dobra, teraz tak. Cyk. O cholera, teraz trzeba się namanewrować dużo, żeby tu wjechać. Dobra. Odłączyłem to. A w złe miejsce. A nie, dobrze pojechałem, dobra. Dobrze to dałem, nie, dobra, myślałem, że źle. Ale na szczęście dałem to dobrze, w takie miejsce, w jakie powinienem. Dobra, no to lecimy, słuchajcie sobie, teraz ten lemierz bierzemy. No i też trzeba teraz to tam, wiadomo, upchać, nie? I teraz jeszcze to pougniatać wszystko, żeby to wiadomo się... O, o cholera, ja to w ogóle jeszcze bardziej chyba wypchałem poza to. Dobra, nieważne. Opuszczamy. Czekajcie, trochę do przodu podjedźmy. Tu nie ma miejsca w ogóle na to niestety za bardzo. Więc trochę szkoda, no ale cóż. Dobra, tam to rozsypmy sobie. O, nawet się już ugniatło chyba trochę, chociaż nie wiem. Nie, chyba nie, niestety. Tutaj teraz tego już nie będę niestety mógł zgarnąć. Ale mam inny pomysł, jak to zrobię, także dobra, no dobra, ten lemierz mogę już oddać. Nie będzie mi on potrzebny już za bardzo więcej. Dobra, teraz bierzemy sobie wiaderko. I to pięknie wiaderkiem sobie teraz... Oj, cholera, czekajcie, bo się to... Cholera, dlaczego się ten scroll nie chce... To tak irytuje, słuchajcie.
Że ten jebany scroll się kurwa kliknąć nie chce. O, patrzcie, kurwa, no nie działa jebany debil. Aha, i w ogóle to ja tego podnieść nie mogę teraz, super. Nie, mogę. Dobra, okej. Teraz jeszcze to. No nie, no ja pierdzielę. Może się to jakoś w ustawieniach zmienić, bo... Nie, to nie to. Spróbujmy tak może. Nie, nie, jednak nie. Cholera. Może zrobimy to, obróć obiekt w dół damy sobie pod cokolwiek, nie wiem. No dobra, teraz się to jakoś robi. Niestety, niestety ten scroll nie chce działać za bardzo. Szkoda, ale cóż. Dobra, to poubijać trzeba teraz to. Bo ubijanie trzynaście procent to nie, to my chcemy, żeby to było sto procent. Właśnie dlatego teraz tak zrobimy, żeby to właśnie tak było. Bo tylko wtedy będzie można z tego kiszonkę zrobić. Ale żeby mi to też poza silos nie powylatywało, bo nie byłoby to fajne.
Dobra, kolejne ujęcie na miniaturkę, ja sobie któreś z nich wybiorę, nie wiem które nawet, ale się to zobaczy. Dobra, jest już to? Dobra, już prawie. Dobra, mamy to zrobione ubijanie. Więc w tym odcinku byłoby to tyle, ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że film się podobał, cześć na rapa.